W red zone.
Dobra, stajemy.
Jesteś świadom.
Dobra, stać.
Jeden Stalker.
O,
Oho!
Wycofać się, wycofać się, na dół.
Aha! Wybuchli! A!
Dobra, stój, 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 stój.
To jest najbardziej oczywiste wzgórze.
Stój.
Czekaj, to hamuję trochę.
Obóz.
Na wzgórzu są chyba. Na wzgórzu, potwierdzam.
Angażować wrogów na wzgórzu.
Ktoś nie żyje z tego naszego pojazdu?
Fuj Emrappa.
Jeden się przewrócił wróg.
Przeżył, wycofać się do...
Dało się na tym kiedyś rozstawić.
Ktoś jest. Szczyt, south.
Jest, no.
Wyłożył się. Nie.
Wyłożył, no.
Jest ten Eptik.
Chujki.
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. <laughs> Gdzie są te gazy? Jak tym wyhamować? Kurwa. Gdzie są te gazy?
Na lewo.
Bardziej czy tu gdzieś były?
Bardziej na prawo teraz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze Malina, tak, prosto już. E, jeszcze bardziej na prawo.
A, tu.
Już.
Ale
Tu, tu, tu.
On jest gituwa, on jest fajny, szybki. Szybki też trochę wytrzymają.
Cicho.
I drzewo, kurwa.
No się kurwa nie jest, nie kurwa driftować
Drzewo też- też wytrzyma.
Zatrzymujemy się na X, przypominam.
się nie O kurwa, ja
Eee.
O chuj!
Ruszajcie na razie. Ruszajcie na razie na południe.
Spierdalam, spierdalam.
Na południe lasem.
To R P G był.
O kurwa.
R P G, R P G, R P G tam. za-
R P G. Jedź, jedź.
Jeden leży.
Jakichś trzech irkuckich gejów nas zaszło.
Jeden zdjęty.
Niebiescy zająć się plecami.
Pojazd tam z góry na west. Wchodzimy pod górę, cały czas miejcie oko, Patrzcie mniej więcej od west po
Gdzie są taksy? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Widzę.
Kurwa się od norwy, od northeast.
No i po naszym pojeździe.
Ja.
Duchu. A nie, to nie nasz. To nie nasz. O, nieważne, nasz.
Drugi gaz rozjebany, drugi gaz wybuchł właśnie.
Jest ten chuj z R P G, przecież on tu nie
Obóz przed nami, panowie.
Dobra, zieloni, jeśli widzicie, to angażujcie. Będziecie musieli sami angażować, ponieważ my mamy własne kontakty.
Jeden zdjęty. Drugi zdjęty.
Tak.
Aha.
Kurwa, gdzie są ci przeciwnicy?
Rozjebani wszyscy.
Roz...
Prawie wszyscy.
O kurwa.
A T, rozwal go, albo K M.
Już.
Zobaczysz, co to jest.
Ale ty w ogóle, w ogóle.
Szybko.
Uwaga!
Kurwa.
Strzelaj, strzelaj, no strzelaj.
Nie strzelaj jednak, strzelaj kurwa, za dużo od razu dostałem. Nie mogę nawet zmienić broń.
Po papiery, bo żeby być w techniku, musisz mieć badanie.
Oj, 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 oj.
Kto strzela?
Uwaga, bezpośrednio południe.
Dobra, chuj, uwaga, strzelam. Jebać.
Backblast.
Ale czekaj na...
Backblast.
Dobra, clear, clear.
Czekaj, bo... Bo mi mryga!
Yy, sztab tu Anton
Ja nie, nie wyjdę.
To się oberwał?
Do mnie strzelacie.
To po chuj tam chodzisz.
Bo obok miałem pozycję.
O, ten, ten gigantyczny.
Proszę o poprawkę na kwadrat zero siedem jeden
Ścianę chciałem kopać.
Sorry, Adam.
To jest jeden kwadrat na lewo i proszę wykonać ponowny ostrzał artyleryjski.
Adam. Poczekajcie, ja podbiegnę do Adama. Będę go osłaniał.
Krwawie, albo podejdę. E, albo się wykrwawię.
Dobra, Dawid, żyjesz?
Zabierz się, ja ci pomogę. Pomagam, osłaniaj.
Daj jeszcze krew, daj krewkę i te bo...
Osłaniać Damiksa i Adama. Majestyk?
Kurwa, biegnij już. Idź, idź, idź.
Dzięki.
Żyje, jest za mną.
Dobra. Jeff?
Nie patrzeć się kurwa na, na osoby leczone, tylko patrzeć na kontakty.
Kurwa, Mam.
Dwóch zdjętych.
Zakładam szynę, osłaniaj.
Szycie klaty i osłuchane dla mnie jak coś.
A masz postrzałową?
Powiedz, że szybciej tym śmigłowcem, bo kurwa wy, bo, bo za niedługo nie będzie miał po co przy, przy, przylatywać.
Chyba, nie wiem.
Gran rzuciłem.
Eptik.
Co?
Posłuchałeś mnie?
Zdjęty.
A masz postrzałową na klacie?
<laughs> I to nie jedną.
Już, dobra.
Wróg podchodzi od north east i east yy, z podgórki jak co.
Można zrobić też tak.
Dobra, to zieloni przesuńcie się tak, żebyście mieli dobry ostrzał, żeby nawet nie zdążyli podejść.
Nie masz nic na klacie.
Idzie?
I przesuńcie się trochę na east.
A mać.
Bo, bo to ci sprawdza tlen.
Wiem, wiem, poziom tlenu, no S P O dwa.
Tlenu Bywał, no.
No.
Jakby ci ubywał, to wiesz.
O, dobra.
Tak, jak coś ten na mnie, to jest mój cement.
Ej, panie, pomóż nam kopać z przodu.
Panie, ja osłaniam.
Oni nadal podchodzą pod tą górkę?
Tak, już chyba z piątego zdjąłem.
Grupa
Jakiś zielony chciałby mi pomóc w wykonaniu rozkazu, kurwa?
tam rzucą granat. Granat poszedł.
Ja mogę iść, bo dodałem szyty.
Jeśli pójdę pomóc, widzę, że zieloni smeć.
Zewsząd, North jeszcze da dużo kontaktów.
Dobra, przyjąłem, na razie utrzymujemy.
I do kontakty.
Zdjęty jeden.
Plecy macie, no zobaczcie, ile tam jest kurwa kontaktów, no.
O kurwa.
To już mogę strzelić z R P G.
Wal, masz wolno.
Czekaj, a ile tam jest?
Tylko nie wal z y, tego, termo, z tandemu.
Dobra, wiem ile jest. Uwaga.
Co jest kurwa?
Uwaga, backblast.
Jest.
Łatam się jak coś, nie wiem, nie widzę, gdzie ty jesteś.
Mogę strzelać?
No to obróć się i sprawdź.
No strzelaj, no strzelaj.
Ale już tam pusto jest. Czekaj, gdzieś tu jest.
Adam, cofnij się.
Już, już, już.
Czekaj. Na razie to
Ała, kurwa. Ła. O kurwa, od pleców idą.
Dostaję cały czas. Pizdeczkę dostaję.
Obok nas gdzieś są.
Dobra, rzucam smoki w cipie to mam.
No kurwa, z każdej strony walą.
O.
Kurwa mać.
Żyje ktoś? Oprócz nas?
Na obóz. Powtarzam, wszyscy co żyją na obóz.
Cześć, kurwa,
Gdzie ta daszka znikła?
Ktoś ją złożył.
Kurwa, no to był debil.
Widzę tylko trzech oprócz mnie w obozie. Gdzie jest reszta?
W drugim obozie centralnie obok.
W drugim obozie.
Chłopco mnie ciosa przez kurwa trzy mury, Hesko wole, no.
Co ciosa?
No kurwa, przez smoki nakurwiają, no. Nie pierdol.
Kurwa.
No nie mogę, no dostaję cały czas.
Ty, jest obok nas.
Zaraz się wykurwię z
Ułatwiłeś im podejście do nas.
No chłopie, kurwa. Osłonę tu mam.
No ale oni strzelają kurwa z... on North East wali.
Zewsząd strzelają. Te wsparcie Mi dwadzieścia cztery nagle anulowane, czy co?
W ogóle kurwa ten Mi dwadzieścia, mi, mi, tego, tego kurwa, dwadzieścia cztery tony w ogóle będzie?
Chuj, kurwa.
Czy już nie?
Na razie jest poza strefą.
Ja pierdolę kurwa.
Poza strefą. Przed sekundą to był Żyd.
Zaraz się wyłożę ogólnie.
Ja też. Nie no, tam jest.
Chu...
Leż na ziemi, kaloszeni.
Kurwa już chciałem strzelać.
Kurwa, kalosz. Zaraz zdechnę.
Kurwa, jebany snajper.
Ja nie mam, zaraz amunicji już mi się kończy. Te Żydy tu leżą gdzieś?
Nie.
Jeden leżał blisko za drzewem.
Kurwa.
Na
Nie chciałem pingować. Już ładuję.
Chować się, Kurwa, chować się. Mi dwadzieścia cztery go rucha, dobra.
Nie wychylać się, kurwa, pajace jebane.
Aha.
Ja was nie będę leczył, jak dostaniecie teraz.
O, mamy rannego. Mamy zajebanego, nie rannego.
To i nie żyje.
Widzę tego gnojarza!
On ma dziurę w głowie, jeszcze jakie.
A potem Eptik ulecz.
Wow.
Musiałem go dobić, no sorry.
Nie, on już był martwy od razu.
Eptik, zeszysz mnie?
On jest kurwa nieprzytomny.
Jeffy to martwy.
No Jeffy to martwy, no bo przecież...
Się wychylał dzban, no to kurwa wiesz.
O.
Ktoś dostał akurat.
Tak.